Stop, nie ma wjazdu! Zakaz wjazdu do Brookhaven! Zablokowałem całą główną ulicę! Patrzcie na to! Stop, zakaz wjazdu! Nikt nie może tutaj wjechać. Jestem z wojska i jestem kontrolerem, czyli będę kontrolował ludzi! <laughs> Będę kontrolował wszystkich, którzy chcą wjechać do Brookhaven! I zablokowałem główną ulicę. To są moje samochody, a to są wszystkie pachołki. Patrzcie, jak mocno przymontowane. Nawet są lasery, nawet do przebicia opon. To tutaj będę dzisiaj strażą graniczną i jest napisane: uwaga, kontrola! Będę wszystkich kontrolował dzisiaj, kto chce wjechać do Brookhaven. <laughs> Będę robił różne rzeczy, więc oglądajcie samego końca i kliknijcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie, jedna łapeczka to jest jedna kontrola więcej. Klikajcie łapeczki, teraz wam tutaj pokazuję. Halo, macham łapeczką, weźcie teraz pomachajcie i pamiętajcie też o subskrypcji. Właśnie wleciał jeden fajny nowy filmik i dzisiaj też wleci. Żebyście nie ominęli, to subskrybujcie. Ja se sprawdzę, kto subskrybuje i teraz czekamy, jak ktoś przyjedzie do nas, to będę go skontrolował. Będę strażą graniczną, więc mogę wszystko. Haha, zablokowałem ulicę, mój wjazd jest tylko mój, tylko mój, tylko mój. I o, jedzie jakaś osoba. Uwaga, jedzie jakaś dziewczyna. <laughs> Zobaczymy. O, przyjechała jakaś. Stać! Stać! Stop, stop!
Halo, o co chodzi?
Stop. Proszę opuścić auto i wyłączyć silnik.
Dobrze już, ale co się stało? Ja nic nie zrobiłam.
Zobaczcie tylko, jaki to jest wielki koc! Zakrywa mnie całego! Ale też mam do niego nawet poduszkę. Gdy się na niej położycie, to zaśniecie od razu. Nawet mam skarpetki i grafika tak samo jest z dwóch stron. Nawet fajną, milutką czapkę. Uśmiechnięta jest tak jak ja. Ale teraz najważniejsze, to zdjęcie, które widzicie z moim autografem i już niedługo zniknie. Nie będzie takiego zdjęcia i się nie pojawi. Będzie tylko inne, więc ostatnia szansa na zdobycie. Podajcie na sklep SmileSlow Team! Straż Graniczna, kontrola!
Dobrze, dobrze, ale ja nic nie zrobiłam, ja tylko jadę na urodziny do koleżanki, naprawdę.
Muszę sprawdzić pani auto, bo to jest kontrola.
Dobrze, proszę, proszę sprawdzić, ale ja nic tu nie przewożę, mam tylko kwiatki na urodziny.
<laughs> Okej. Kontrolujemy samochód. Czy tutaj wszystko jest w porządku? Kwiaty jakieś, okej.
Ja mogę dać panu te kwiaty, bo ja się spóźnię zaraz na urodziny.
Tutaj patrzę. Patrzymy, wszystko środek, okej, nic tutaj nie ma. Pani jedzie na urodziny?
Tak, tak, mam te kwiatki właśnie dla koleżanki.
Okej, wpuszczę panią, jak pani mi te odda kwiaty.
Dobrze, ja mogę dać, nie ma problemu.
<laughs> Okej, dostałem kwiaty, patrzcie. Dostałem za darmo kwiaty.
Ja nie muszę, wtedy to już mogę jechać?
Tak, może teraz pani jechać, bo no dobrze wszystko wygląda, całe auto jest okej, ja dostałem kwiaty, dobra, no to w takim razie panią przepuszczam, okej, odjadę samochodem, tutaj cofnę do tyłu, okej, cofnę, proszę bardzo, tak, proszę bardzo, o,
Uff, o, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Dobrze. No to do widzenia, mam nadzieję, że już się więcej nie spotkamy.
do widzenia!
Do widzenia.
<laughs> Dobra, jedna osoba przyjechała, blokujemy dalej wejście, o, jedzie kolejna osoba jakaś.
Oni tak za bardzo mi poważnie, wiecie, nie chcą dawać tych rzeczy, nie wiedzą, co się dzieje, a ja ich tutaj nie będę wpuszczał.
Oj, co jest grane?
Stać, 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 kontrola! Zakaz wjazdu!
Halo, co się stało?
Kontrola, kontrola!
Co się stało?
Kontrola!
Ale jaka kontrola? Po co kontrola? Na co do komu?
Ja kontroluję wszystkich, kto co tutaj wozi, kto co ma tutaj i czy nielegalnie pan tutaj wjeżdża. Skąd pan jest? Z jakiego pan kraju jest? No, z jakiego?
Ja, panie, ja jestem z Uzbekistanu.
Co to jest za kraj?
A w Azji taki.
A co to za kot jest jakiś tutaj? Dziwny.
To jest mój kotek, ja na farmie pracuję, panie.
Aha, na farmie, okej, dobrze, dobrze, rozumiem, dobra. Sprawdzimy teraz pana autobus. To jest kamper czy autobus? Czy nic tutaj nie ma nielegalnego?
To jest autobus, ja pracuję w PKS-ie.
Okej, czy nic tutaj legalnego nie ma? Tutaj też nic nie ma, okej, ten autobus jest dobra, okej. To
Ale już nie musi pan przeszukiwać, wystarczy już.
wpuszczę pana za pompki albo ćwiczenia. Proszę zrobić mi 5 przysiadów lub pompek lub wznosów.
Tak, to już chwila.
Albo nie, 10. Będę mu rozkazywał.
To chwila, chwila.
<laughs> Ja nie wpuszczę, bo oni muszą się słuchać.
O, proszę, patrz, patrz, skaczę, skaczę.
Jak się nie będą mnie słuchać, to ich nie wpuszczę. O, robi pan? Dobra. Co pan robi?
Hop, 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 hop.
Raz, dwa, trzy, skakać. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
O, proszę, proszę.
Dobrze. I teraz 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ja siły nie mam, panie, kondycji nie mam. Już, już.
Dobra, może pan przejechać.
O, jeszcze przewrót, hop.
Wow, jest pan wygimnastykowany. Dobra, proszę bardzo, może pan wtedy przejechać.
Już mogę, dobra, dzięki.
Odblokuję panu tutaj miejsce, proszę, czekaj, tylko odjadę, o.
A ja się to nie zmieszczę, panie.
Ostrożnie, proszę, ostrożnie, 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 zmieści się pan, powoli, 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 ostrożnie.
Dobra, tutaj.
Dobrze, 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 powoli, powoli, bo jak pan mi zepsuje, okej, proszę bardzo. Dobra, do widzenia, pa, pa.
Do widzenia.
Okej, <laughs> ale go wrobiłem. Musiał robić jakieś różne zadania. O, jedzie kolejny. Lody. O, będę wezmę od nich całą paczkę lodów od niego, będę wymuszał.
Wow, co tu się dzieje?
Zablokuję. Stać, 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 kontrola, kontrola, stop! Zakaz wjazdu, zakaz wjazdu!
Halo, dzień dobry, przepraszam, ja z lodami jadę.
A co to za lody? Hmm?
Lody, zimne lody na patyku, kremowe, waniliowe, czekoladowe, wszystko, co pan by tylko chciał.
Proszę opuścić samochód.
Okej, dzień dobry, proszę we mnie nie mierzyć, o co chodzi, przecież ja nic nie zrobiłem nikomu, ja tylko lody sprzedaję.
Kontrola! Robimy kontrolę.
Ale proszę pana, ja na poważnie mam tylko lody, proszę mnie tutaj nie kontrolować, co ja panu zrobiłem.
Lody na patyku. A czy to jest dobry skład? A czy mamy...
No pan zobaczy, tu mogę otworzyć, o.
Wow, otwiera się. Okej, proszę mi zrobić jednego loda i to ma być czekoladowy i to ma być dobry.
Chce pan loda?
Jeśli on będzie niedobry, to pana nie wpuszczam.
Dobrze, 10 zł się należy.
Co? 10 zł?
No, lody są drogie.
Za darmo, ale już, bo nie przepuszczę pana.
Za darmo ja mam nie, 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 mi to dusza nie pozwala na to, żeby za darmo robić.
<laughs> Za darmo albo pana nie wpuszczę.
No i co teraz?
No dobra, no będę stratny dużo pieniędzy, no ale cóż, czekoladowy, tak?
Za darmo! Ja sobie tutaj oprę się, elegancko.
Ale proszę pana, ja mam za mało czekoladowego, żeby panu oddawać.
Za darmo. Proszę mi dać, proszę mi dać.
A trochę poliżę, dobra.
Ej, fuj, ej, nie ma poliżenia! Ja zaraz pana nie przepuszczę, proszę mi zrobić nowego, nie ma żadnego. Ej, proszę mi tego nie robić.
Jak nowego, no.
Poważnie. No, proszę mi zrobić, ja czekam tutaj, bo inaczej ja go nie wpuszczę.
Dobra.
To jest zakaz wjazdu, ja cię nie tutaj...
Proszę, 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 zrobiłem.
Okej, zrobił pan, dobra, proszę mi dać. Ale co pan... Ej, pan znowu go... No nie, no nie wytrzymię, pan go polizał.
Nie, nie, nie lizałem go.
No widzę przecież, panie, pan co robi, no widzę przecież, nie?
No, <laughs> ja nie mam na to wpływu.
Nie, no masakra, nie masakra. No proszę mi go dać, ja spróbuję. Proszę mi go dać.
No dobrze, dobrze, tylko nie mogę tutaj panu go podarować. O teraz, proszę bardzo.
Okej, dobra, dostałem, okej, dać.
Jak bardzo dobry?
Ja jeszcze raz posmakuję, uwaga.
Ja mogę panu dać upust, że pan tutaj ciężko pracuje, to ja za 5 złotych.
Nie, niedobry, masakra, tragedia.
Jak to niedobry?
Najgorsze lody, nie wpuszczę pana, nie, to są najgorsze lody. No jak takich lodów na Brookhavenie nie możemy mieć, przecież to są najgorsze stare lody.
No ale proszę pana, proszę zobaczyć na tego busa, ja naprawdę nie mam pieniędzy, ja muszę jechać zarabiać, ja mam rodzinę na utrzymaniu.
Nie ma takich starych lodów, wynocha mi, panie, pupu, będę strzelał, wynocha mi.
Nie, nie, nie strzelaj, nie strzelaj, uciekamy.
Stare lody. Albo nie, proszę poczekać.
No.
Konfinkuję auto.
Co pan robisz?
Zabieram auto.
Ale jak to pan możesz?
Z lodami będzie moje.
Nie, nie możesz, panie, panie, nie, nigdzie nie ruszasz.
Będzie moje, będzie moje. Czekaj, o, czemu nie mogę? Czekaj, muszę jakoś.
Proszę pana, proszę pana zostawić, proszę mój pojazd.
Nie mogę tym. Proszę mi przeparkować to auto tutaj. I proszę mi zostawić to auto w tym miejscu. Tutaj proszę mi zaparkować.
No co ja panu zrobiłem takiego, no?
Tutaj proszę bardzo, parkować, ale już. Okej, dziękuję.
Dobrze, no pan nie strzela, bo ja się trochę boję.
Dobra, i do widzenia, z buta pan wraca.
Z buta, a mogę w tamtą stronę?
Nie, ej, gdzie mi tam? Nie, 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 nie. Zakaz nie można. Dlatego, że pan robi niedobre lody i to może wpłynąć na naszych ludzi, gdzie będzie jakieś zakażenie czy coś.
Ale pan jest, no.
Nie możemy wpuścić pana na Brookhaven, bo to może konsekwencje...
Ale to panu tylko nie smakują, wszyscy inni mówią, że to są najlepsze lody na wsi.
Do widzenia! Wraca pan z buta! Wraca pan z buta, do widzenia.
No nie, no co za...
Na razie.
Dobra, panie policjancie, jeszcze możemy się dogadać.
Proszę wyjść poważnie.
Możemy się dogadać.
Proszę wyjść, proszę wyjść.
No nie, no.
Już! Nara, okej, wraca z powrotem, zobaczcie.
Do widzenia, ale jeszcze tu wrócę, zobaczysz.
W znaku proszę nie nawalać, proszę nie przechodzić przez znaki. No, dobra.
Dobrze, dobrze, do widzenia.
Okej, wraca z buta, zobaczcie, pobiegł i musiał wracać. <laughs> Zabrałem mu lody na patyku. <laughs> Całe auto jest moje, a ja go okłamałem. Słuchajcie, będę se dzisiaj jadł lody, bo dzisiaj jest tak mega gorąco, tak mega mocno świeci słońce, że postanowiłem, że se wezmę lody i mam za darmo teraz lody. Bo jestem strażą graniczną, ja mogę zabierać wszystko. O, ktoś przyjechał znowu. Kto to przyjechał tutaj? Halo? Dzień dobry. Halo, halo, kto tam jest w środku? Nie gada? Jakaś dziewczyna przyjechała.
Ale pani jest ładna, wow. Okej, co pani tutaj chce? Dzień dobry napisała. Okej, ona nie mówi, tylko pisze. Dzień dobry napisała. Przyjechała jakimś fajnym autkiem różowym, ładnym. Takie autko widziałem już wcześniej. Tutaj nic pani nie przewozi. Nic pani nie przewozi? Proszę powiedzieć mi. Jadę na imprezkę. A, pani jedzie na imprezę. Uuu, dobra. A czy tam będzie na imprezie jakaś nielegalna rzecz, jakiś alkohol czy coś? To będzie czy nie? Nic nie mam, nie, nie będzie. Okej, tak trzymać, tak? Dobrze, bo to jest niedobre. Pamiętajcie, bardzo to jest niedobre i nie pijemy. No, elegancko. No dobrze, no to w takim razie jest pani miła, ale czy pani na pewno tutaj nic nie ma? Zobaczmy dookoła, w środku też nie. Okej, ona jest czysta, chyba jest dobra. No to w takim razie przepuszczę panią, okej, pani jest taka fajna, no więc ją przepuścimy. Ona jedzie na imprezę, ale jak nie będzie tam, wiecie, robiła złych rzeczy, to go przepuszczamy. Dobra, pięknie, proszę bardzo. Okej, do widzenia, dobra, przejechała sobie. Ona była taka normalna, więc ją przepuściłem. Ale fajnie być takim kontrolerem. <laughs> Fajnie, o, jedzie kolejna osoba. Jedzie ktoś jakimś brązowym autem. Ulala, jedzie ktoś brązowym autem, zobaczymy sobie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Uuu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, Złotko, co ty tu robisz? Zgubiłeś się na tej drodze? Ty się zgubił?
To jest grane, kto to do mnie mówi? Ej, kim ty jesteś?
O, jaki ty ładny chłopak jesteś, co ty na drodze stoisz tak sam? Gdzie masz dziewczynę?
Ej, nie widzę pana, proszę do mnie, jak się mówi, to proszę do mnie się kierować poważnie.
Ja nie jestem panem, ja jestem babcia.
No. To babcia? Coś mi tu nie pasuje, to jest babcia?
Babcia jestem. A co tu się w ogóle dzieje?
Czy to jest babcia? Na babcię mi nie wygląda. Czy to może być przebieraniec? Kontrola, stop! Kontrolujemy, kontrolujemy wszystko.
Ale wnusiu, syneczku, to wszystko dobrze, mój samochód, proszę zobaczyć.
Coś mi tu śmierdzi. Coś mi tu śmierdzi, bo kto by przebierał się w tych czasach za babcię?
A tą kanalizacja, coś tu śmierdzi, też mi się wydaje.
Okej, patrzymy auto, czy coś tutaj jest. Muszę panią babcię zatrzymać trochę na dłużej. Proszę zaparkować tutaj z boku. Proszę zaparkować tutaj, tu, za tym autem.
Ale nie ma takiej potrzeby, ja myślę, nie ma takiej potrzeby, ja się spieszę.
Za tym autem, proszę mi tutaj zaparkować, proszę mi zaparkować. Coś mi tu śmierdzi, coś mi tu nie pasuje.
Dobrze.
Słuchajcie, ja muszę być dobrym kontrolerem, muszę dobrze to sprawdzać. To mi wygląda na bardzo podejrzane. Proszę otworzyć swój bagażnik teraz. Ja muszę sprawdzić bagażnik, proszę otworzyć bagażnik.
No, otworzyłam.
<gasps> Ile kasy w bagażniku! Ej, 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 skąd ta kasa, skąd ta kasa?
Właśnie wracam.
Konfiskuję wszystko.
Ja właśnie wracam z banku, bo ja do skarpety chcę schować.
Wszystko zabieram.
Nie, to są moje ostatnie oszczędności od wnuków.
Wszystko zabieram. Proszę, robię teraz przeszukanie.
Nie!
Proszę mi otworzyć teraz, proszę mi otworzyć kieszenie. Uwaga, robię, proszę zdać, proszę zdać. Proszę kieszenie, okej, patrzę. <gasps> Kasa wypada mu. Z kieszeni wypadają pieniądze. Ile... O, to coś mi po... Skąd ma pan tyle pieniędzy? Skąd? Skąd?
Z banku, byłem w banku.
Ej, to coś... Sprawdzamy kieszenie, uwaga, jedną, drugą.
Nie, proszę mnie zostawić, proszę mnie już nie dotykać, proszę mnie już nie dotykać!
Okej, patrzymy teraz, otwieram. <gasps> Co jest? Ej, broń, broń! A, broń, broń, strzelam O nie, będzie strzelanka, to jest złodziej, to jest złodziej, złodziej chciał przekroczyć kontrolę graniczną.
Proszę mnie nie dotykać, proszę mi dać O nie!
Teraz będziemy nawalać się, muszę koło auta stanąć, koło auta, koło auta. O, stoi tam, stoi tam, nawalamy, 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 nawalamy. Patrz, nawala, nawala, muszę wyciągnąć jakąś snajperkę.
Zostaw mnie!
Snajperkę wyciągnąć, snajperka, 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 snajperka. Proszę rzucić broń, proszę rzucić broń! Ej, strzela do mnie, strzela do mnie! Proszę rzucić broń, powiedziałem!
Rzuć broń!
Widzę go, widzę go, proszę! Czekaj, nawalam ze snajperki. Pum, poleciało! Nawalanka, nawalanka! Muszę go dobrze trafić. On okłamał, on kłamał, on kłamał, wszystko nawala do mnie.
Zostaw mnie!
Proszę rzucić te pieniądze! Proszę rzucić te pieniądze! Czekaj, walnę. A masz, uwaga, jeden celny strzał poważnie, a czekaj i... Pum! Dostał! Dostał! Jest! Padł! Dobry cel, dobry strzał! Jest! Dobra, padł. Podchodzimy, podchodzimy zobaczyć. Ale go trafiłem, widzieliście, jakiego dobrego strzała mam? Tak możecie też strzelić łapeczkę w górę pod tym filmem. Pamiętajcie też o łapeczce, walnijcie, tak strzelcie dobrze jak ja. Ale dostał, ale padł. I... O, co się stało? Ej, proszę stać! Proszę stać! Pu, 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 nawalam, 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 nawalam! O, jest! Dostał i padł. Ha! Rozwaliliśmy złego złodzieja, który zostawił pieniądze. Patrzcie, ile kasy. Ja, będzie to moja kasa. Bierzemy tą kasę, będzie moja. Biorę kasę, patrzcie. A, stałem się bogaty. Rozwaliłem złodzieja, więc ja to konsekwinkuję. <laughs> W sensie zabieram, ja nie mogę tego słowa powiedzieć. O, kto to jedzie kolejnym jakimś wozem? Co to jedzie? Jakaś NASA? Co to jest? Ej, ej, proszę się zatrzymać. Czekaj, tutaj muszę... Dalej blokujemy drogę, dalej blokujemy, dalej...
Co to, co to?
Stop, zakaz wjazdu. Gdzie pan jedzie?
Ale wy macie dziwną grawitację. Ja wracam z misji kosmicznej.
Co to pan z kosmosu jest?
Ja jestem astronautą.
Co jest grane, astronauta? Zakaz, kontrola, kontrola.
Jaka kontrola?
Co pan przewozi? Co pan przewozi? Uuu, jakie to musi być drogie.
To jest zakazane, halo, to jest tajemnica.
Uuu.
To jest...
O, a ma pan na to papiery? Proszę pokazać papiery.
Mam papiery, mam, proszę, tutaj papiery.
Papiery, okej, zobaczę, zobaczę, okej. Tak, tak. No niby podpisane jest, ale nie wiem, czy pana przepuścić, nie wiem, zobaczę w środku.
To jest przed rząd krajowy podpisane, panie.
Okej, dobra, to jest chyba z NASA, czyli ci od kosmitów. No dobra, no to...
Ja muszę to zawieźć, bo inaczej mnie zwolnią i ludzkość będzie zagrożona. To jest ściśle tajne.
Okej, dobra, to przepuszczę pana, jak pan coś mi da z kosmosu.
Z kosmosu mam, ale ja to nie mogę, bo wtedy mnie mogą do więzienia dać.
<laughs> Musi pan dać mi coś z kosmosu, coś nielegalnego, coś takiego z księżyca, z kosmitowego, coś kosmita.
Księżyca, o Jezu, to będzie ciężko. Momencik, ja muszę wejść.
Proszę poszukać, okej? Poczekamy na kolejną osobę, może ktoś kolejny przyjedzie. Ej, <laughs> ale dostaję różne rzeczy, mogę sobie zabierać. Robi się powoli ciemno, słońce zaraz zachodzi, ale ja muszę tutaj całą noc i cały dzień zablokować drogę. O, ktoś <gasps> Jo, ktoś jedzie meble na wymiar. Ej, meble przyjeżdżają. Proszę, ej, stać, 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 stać.
<laughs> Kto tu blokuje drogę? Halo, co się dzieje?
Stać, raz, dwa auta zatrzymuję. Ja cię kręcę, dwa. Straż zagraniczna, stop, zakaz wjazdu, proszę wysiadać, wysiadać, dokumenty.
Jaki zakaz, proszę pana, ja tu z meblami jadę na wymiar.
O, meble na wymiar, ja to muszę sobie zobaczyć. Takie meble by mi się przydały. Proszę otworzyć to.
Tak jest, mamy łóżka, nie łóżka, wszystko ma dokumenty swoje.
To jest jakiś przycisk, proszę to otworzyć. Proszę otworzyć to, blandekę proszę ściągnąć.
Dobrze, już otwieramy, tutaj pokazuję, co jest grane.
Tutaj z tyłu może otworzyć? Tu z tyłu jest coś. Proszę otworzyć tu z tyłu. Tu jest z tyłu.
Okej, idę.
Proszę otworzyć to.
No ciężko, trochę zaplombowane to jest.
U góry jest, tu można kliknąć, tutaj u góry, proszę bardzo. Otworzyć to mi.
Dobra, otwieram. No, o, nie chcę się otworzyć, panie, to zerdzewiałe, to stare.
Czy pan mówi prawdę? Czy pan nic nie co pan przewozi?
No ja meble przewożę, panie, meble.
Panie, ja pierwszy byłem, co pan się pcha?
Okej, muszę sprawdzić. Proszę poczekać za mną, teraz drugiego, proszę
Ale ja pierwszy byłem,
Co to za
poczekać.
co on się pcha?
kosmita?
Idę zobaczyć w środku, co pan ma. Patrzę, ej, nie mogę zobaczyć. Ej, proszę mi to otwierać, nie mogę zobaczyć.
No proszę pana, to jest zardzewiałe, tego się nie da rady otworzyć, bo to ma plombę.
On coś mi kłamie. Proszę to otworzyć. Ale już.
Tylko jak? To trzeba jakąś koparkę. O, tak się da.
Proszę, czekaj, wchodzę, uwaga. O, wszedłem, dobra, jestem.
Widzi pan? Same kartony z meblami.
Okej, a co w tych kartonach jest? Ja tutaj muszę zobaczyć, co jest w środku w tych kartonach. To jest bardzo ciekawe, więc proszę mi wziąć karton do ręki. Proszę mi wziąć.
Dobra, już biorę tutaj. O, ten może być.
Okej, dobrze, wziął pan. Idziemy sprawdzić, co pan teraz ma w tych kartonach.
Tak jest.
Co on może mieć? Idziemy teraz, proszę mi rozpakować te kartony tutaj. Proszę mi to rozpakować, proszę mi to rozpakować.
Dobrze, nie ma problemu. Tutaj kładziemy kartonik, okej. Patrzę, cyk, co tu jest?
<gasps> Co to jest? Przewozi pan broń nielegalną!
Proszę pana, ale ja nic o tym nie wiedziałem.
Jest pan aresztowany, jest pan aresztowany, jest pan aresztowany, jest pan aresztowany!
O nie, o nie, o nie, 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 zostaw mnie pan.
Jest pan aresztowany, proszę za mną, proszę za mną, ale już, proszę za mną, proszę pan za mną, chodź tu.
Proszę pana, jestem tylko kierowcą, ja nie wiedziałem, co ja wiozę.
Proszę mi do paki, pan przewozi nielegalną koswę, kwinkuję panu to.
O nie, nie mów pan, że mnie pan aresztujesz.
Proszę siadać do tyłu. Tak, i tam siedzieć. Zaresztowałem, nielegalno przewoził, co to było, lol.
To nie moja wina.
Dobra, a ty masz te rzeczy kosmiczne, czy nie? Ty drugi, ej.
Panie, ja tu od pół godziny czekam na pana, mam.
Proszę mi dać, bo inaczej pan nie przejedzie.
Ma tu pan... Chwila. To jest surowiec taki, czerwona przyprawa, to jest tylko na Księżycu taki, to jest na Marsie takie coś.
Proszę mi to dać, no. Okej, dobrze. To dziękuję, może pan jechać. Muszę się zaopiekować innym towarem.
Ale pamiętaj panie, nic panu nie dałem nigdy, pan nic nie wie.
Dobrze, proszę pan, czekaj, czekaj, odblokuję, dobrze, może pan, on jest legalny, dlatego że dał coś mi, ale on miał też papiery. Proszę, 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 dobra. Proszę bardzo.
Dobra, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia, papa. Ile tu rzeczy różnych zablokowałem, ej, masakra, tyle ja bym się nigdy nie spodziewał, słuchajcie. Jeden przewozi broń do Brookhaven, drugi sobie przewoził jeszcze jakieś pieniądze, ja jestem dosłownie w szoku. Musimy tu stać i teraz zaraz się noc rozpocznie, ale to już jutro, zobaczymy w następnym odcinku. Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.